Dziękuję, panie marszałku. Panie prezesie, mam pytanie, bo tak zakończył pan badaniom na Łączce. Czy jeszcze w innych miejscach w Polsce również prowadzone są tego typu terenowe badania połączone z archeologią swoistą? To jest pierwsze pytanie. Drugie mam dotyczące aktualności pewnej, no bo obchodzimy rocznicę rzezi na Wołyniu. Tu sporo kontrowersji jest różnego rodzaju, a jest to sprawa dosyć prosta. Zaczęliśmy kiedyś w Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich w Łodzi prowadzić już śledztwa w tej sprawie. Czy są prowadzone inne śledztwa w sprawie tej zbrodni na rozległym terenie, bo my mówimy jako hasło wywoławcze o Wołyniu, ale wiadomo, że w innych województwach również dochodziło do tego typu masowych zbrodni. Czy jakieś ośrodki IPN-u w Polsce prowadzą jeszcze badania i czy nie uważa pan za stosowne opublikowania jakichś materiałów, bo mówił pan tu, że w języku angielskim są opublikowane, ale brakuje edukacji w społeczeństwie i bardzo wiele osób nawet tak na tym popularnym Facebooku zadawało mi pytania, po co my akurat takimi sprawami się zajmujemy, bo oni o niczym nie słyszeli takim, a jeśli to tylko tak naskórkowo. Myślę, że rocznica, tak jak w ubiegłym roku Zamojska, tak i tegoroczna powinna wywołać u Państwa też jakąś serię chociażby wystąpień wydawnictw. I jeszcze jedno trzecie pytanie dotyczy takich spraw, o których dawno temu mówiliśmy, wymiany pewnych informacji z archiwami czeskimi, niemieckimi. Mówię o tych dotyczących historii współczesnej, bowiem tam bardzo wiele polskich nazwisk można odnaleźć i polskich spraw. Czy one są prowadzone? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan senator Jarosław Obremski.
Ja niestety mam kilka pytań, ale
Może, ponieważ ja widzę bardzo dużo zgłoszeń, co prawda w scenariuszu nie mam ograniczenia czasowego do minuty, ale jednak bardzo prosiłbym zwięźle zadawać pytania.
to najwyżej zrobię dwie tury. To znaczy, pierwsze pytanie.
To dwie tury, bardzo proszę.
Mamy taką współpracę albo próbujemy, żądamy dostępu do informacji, które są w archiwach moskiewskich. Natomiast ja mam takie pytanie, które być może nie jest realne, być może jest pewnym postulatem naiwnym, ale czy Polska nie powinna bardziej domagać się od strony angielskiej przyspieszenia ujawnienia tajnych danych związanych ze śmiercią generała Sikorskiego. Czy to nie jest może inicjatywa IPN-u, która poprzez prezydenta Rzeczpospolitej Polski powinna być kierowana do władz angielskich? Myślę, że Anglicy nam są to winni chociażby z powodu II wojny światowej, ale też bym powiedział obecnie nasi żołnierze w kilku miejscach walczą razem, więc być może tutaj tytuł moralny jest dosyć mocny. Drugie pytanie. W dyskusji telewizyjnej po filmie Nasi ojcowie, nasze matki był taki głos szefa Związku Armii Krajowej, który powiedział, że jeżeli go zapytają, czy wśród żołnierzy Armii Krajowej były postawy antysemickie, to nie zaprzeczy, natomiast nie pozwoli, żeby można było mówić o Armii Krajowej, że była organizacją antysemicką. Pytanie dla mnie jest, na ile w pewnych programach edukacyjnych warto byłoby specjalnie mocno pokazać nie tylko fenomen polskiego państwa podziemnego, ale ten element, który pokazywałby wymiar sprawiedliwości państwa polskiego i ochrony obywateli żydowskiego pochodzenia, którzy przez niektórych Polaków byli jednak denuncjowani i byli skazywani na śmierć poprzez wskazanie okupantom. To znaczy, na ile taki projekt edukacyjny mógłby coś zmienić, bo wydaje mi się, że w młodym pokoleniu nie jest on najlepiej znany.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Panie prezesie, bardzo proszę o odpowiedź.
Bardzo dziękuję. Pierwsze pytanie pana senatora Bonisławskiego dotyczące innych miejsc poszukiwań, to chciałbym przede wszystkim wspomnieć, że jeszcze przed uruchomieniem tego dużego projektu z tymi instytucjami, o których wspomniałem, we Wrocławiu, dzięki też znaczącemu wsparciu władz miasta Wrocławia dokonano ekshumacji szczątków więźniów z kwater więziennych na cmentarzu Osobowickim i udało się tam zidentyfikować 80% z nich, ale to, prawdę mówiąc, była wyjątkowa sytuacja, bo to jest jedyna tak zachowana kwatera więzienna i co więcej zachowała się tam też dokumentacja, więc to było dużo łatwiej niż w innych miejscach. Natomiast obecnie i w roku ubiegłym prowadziliśmy i prowadzimy pracę w różnych miejscach. Takie najbardziej szeroko zakrojone dotyczą Opolszczyzny. Tam poszukujemy szczątków około 160 żołnierzy kapitana Henryka Flamme, pseudonim Bartek, którzy zostali zwabieni w pułapkę i zamordowani przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Przeszukaliśmy wiele miejsc. To były naprawdę bardzo szeroko zakrojone poszukiwania. Jeśli chodzi o efekty tych poszukiwań, to znaleziono miejsce pochówku 12 żołnierzy, aczkolwiek nie wiemy, czy z tego oddziału. I pozwolę sobie wspomnieć, że bardzo specyficzne, mianowicie ci ludzie zostali wrzuceni do szamba.
I w tym szambie te szczątki zostały odnalezione. Natomiast w pozostałych przypadkach znaleźliśmy po pierwsze miejsce zbrodni. Na podstawie różnych pozostałości archeologicznych udało się stwierdzić, w których miejscach nastąpiło zamordowanie tych ludzi. I znaleźliśmy groby, ale puste. Czyli jest ewidentne, że tam nastąpiło dodatkowe zatarcie śladów, czyli po jakimś czasie szczątki zostały wydobyte i przewiezione w dalsze miejsce i niestety wciąż nie znaleźliśmy, ale oczywiście nie ustajemy w poszukiwaniach. I to się zdarza. Zdarza się, że weryfikujemy pewne miejsca i informacje się nie potwierdzają. Natomiast jeśli chodzi o takie miejsca, które zostały potwierdzone, no to w ubiegłym tygodniu prowadzono pracę przy areszcie śledczym w Białymstoku i tam odnaleziono, to na razie były prace sondażowe, żeby potwierdzić, czy są tam szczątki. Tak, na pewno są tam szczątki więźniów. Jeśli chodzi o rocznicę zbrodni wołyńskiej, co prawda jest trochę pytaniem dotyczącym tego roku, ale jeśli pan marszałek pozwoli, to chętnie również na to pytanie odpowiem.
Bardzo proszę, panie prezesie, oczywiście.
W wymiarze śledczym w tej chwili prowadzone są jeszcze 32 śledztwa. Część z tych śledztw została umorzona. One są zasadniczo podzielone, powiedziałbym, w aspekcie terytorialnym. Mamy jedno największe śledztwo w Lublinie prowadzone przez oddziałową komisję dotyczące województwa wołyńskiego. Natomiast pozostałe śledztwa toczą się w Krakowie oraz we Wrocławiu. Natomiast w Krakowie jest jeden wyjątek od tej zasady terytorialnej, tam jest odrębne śledztwo w sprawie zbrodni w Hucie Pieniackiej dokonanej przez żołnierzy SS Galizien. A pozostałe właśnie ma taki wymiar terytorialny. I jeśli chodzi o materiały z tych śledztw, to myślę, że czas na ich opublikowanie ściśle śledcze, bo tam jest też dużo ważnych ustaleń dokumentalnych i zeznań świadków. Czas przyjdzie po zakończeniu tych śledztw, bo część już została zakończona, ale to nie są te pierwszoplanowe, powiedziałbym, postępowania. Natomiast jeśli chodzi o inne materiały edukacyjne, to w tym roku zrobiliśmy, jak sądzę, dużo, żeby właśnie zmienić stan wiedzy o zbrodni wołyńskiej, bo on jest niski. To też opublikowane kilka dni temu badania opinii publicznej wskazują, że wciąż dominuje niewiedza nad wiedzą. Wymienię tylko kilka przykładowych działań. Portal edukacyjny w trzech językach, czyli oprócz polskiego w języku ukraińskim i angielskim, zresztą zawierający informacje o tych podstawowych śledztwach. Również przygotowaliśmy specjalne materiały edukacyjne dla nauczycieli, bo nauczyciele w większości przypadków nie uczą o tej zbrodni, ale też to wynika z tego, że nie wiedzą jak. Trzeba im podpowiedzieć, bo to nie jest łatwo opowiedzieć taką straszną historię. Oczywiście to w ogóle należy czynić dopiero w pewnym momencie rozwoju młodego człowieka, ale jak już nawet on już jest w tym odpowiednim wieku, to też nie jest łatwo i dlatego wszyscy nauczyciele szkół ponadgimnazjalnych otrzymali od nas materiały edukacyjne. W tej chwili pozwolę sobie zaprosić Państwa senatorów. Są dwie wystawy przed Domem Polonii na krakowskim Przedmieściu jest wystawa plenerowa opowiadająca o zbrodni wołyńskiej przez pryzmat relacji świadków, ale też obrazów związanych z przedwojennym Wołyniem. A w naszym Centrum Edukacyjnym na Marszałkowskiej jest druga wystawa, która tym razem odwołuje się do dokumentów i to przede wszystkim do dokumentów ukraińskich z czasów II wojny światowej, ponieważ jak wiemy, jest dość silny prąd podważania w ogóle faktu, że do tej zbrodni doszło lub zmiany jej charakteru, stąd taka wystawa. Więc tych działań naprawdę jest sporo, ja nie będę wymieniał wszystkich. Jeśli chodzi o współpracę z innymi, <coughs> przepraszam, z innymi instytucjami, które przechowują archiwa wytworzone przez komunistyczny aparat bezpieczeństwa, to Instytut był współzałożycielem i jest aktywnym członkiem sieci instytucji archiwalnych, Europejskiej Sieci Instytucji Archiwalnych zajmującej się aktami dawnych służb. Jest w tej chwili 7 państw, które mają takie specjalne instytucje powołane do zajmowania się tym materiałem archiwalnym i w toku tej współpracy wymieniamy się różnego rodzaju informacjami. Jednym z takich ciekawszych obecnie realizowanych projektów jest próba zgromadzenia w jednym miejscu, także dostępnym powszechnie, czyli za pomocą portalu internetowego, materiałów z narad międzypaństwowych w ramach bloku sowieckiego. To jest o tyle istotne, że w każdym z naszych archiwów zachowały się tylko fragmenty. Na przykład mamy pojedyncze protokoły z tych narad w naszym archiwum, koledzy niemieccy mają inne, stosunkowo dużo mają koledzy z Bułgarii, ale wspólnym wysiłkiem jesteśmy w stanie odtworzyć prawie komplet tych materiałów i dzięki temu będziemy wiedzieli, jakie były tutaj zasady tej współpracy. Jeśli chodzi o pytania pana senatora Obremskiego, to w sprawie generała Sikorskiego to powiem tak, że jednym z celów istotnych, które były istotne przy wszczęciu decyzji o rozpoczęciu śledztwa w sprawie śmierci generała Sikorskiego, była też nadzieja na to, że tą drogą właśnie, drogą prawną, a nie drogą badań historycznych, Polska będzie mogła uzyskać dodatkowe dokumenty od strony brytyjskiej między innymi. Natomiast w tej chwili nie jestem w stanie ad hoc odpowiedzieć, czy ten zamiar się powiódł, więc jeśli pan senator pozwoli, to dodatkowe informacje przedstawimy w formie pisemnej, ale ponieważ nie jestem pewien, to obawiam się, że ta informacja będzie negatywna, bo przypuszczam, że gdybyśmy pozyskali jakieś wartościowe dokumenty, to bym o tym wiedział. Jeśli chodzi o działania edukacyjne związane z Polskim Państwem Podziemnym, w tym szczególnie z kwestią obrony ludności żydowskiej przez Polaków, to Instytut prowadzi takie działania od jakiegoś czasu. Istnieje portal edukacyjny Życie za Życie. On jest też w wersji angielskiej. On właśnie przypomina o takich przypadkach. Jednym z tych projektów dokumentacyjnych, o których mówiłem w swoim głównym wystąpieniu, jest projekt Indeks dotyczący Polaków represjonowanych za obywateli Polski, bo nie zawsze byli to Polacy z narodowości, represjonowanych za pomoc ludności żydowskiej. Ten projekt zainicjowała i obecnie też ponownie jest wykonawcą Instytut Studiów Strategicznych z Krakowa. Wydaliśmy też albumy, zapewne no, ta najbardziej znana sprawa rodziny Ulmów z Markowej. No to przypomnę, że tutaj pracownik Instytutu, pan Mateusz Szpytma, odegrał szczególnie dużą rolę w jej nagłośnieniu i też był autorem publikacji, którą również wydaliśmy w języku angielskim. Natomiast jeśli mogę nieco rozszerzyć odpowiedź na to pytanie, wychodząc od pierwszego elementu pytania pana senatora, czyli tego nieszczęsnego serialu niemieckiego, to wydaje mi się, że taką dużą szansą przed nami wszystkimi są przyszłoroczne rocznice. Mamy w przyszłym roku 75. rocznicę powstania Polskiego Państwa Podziemnego, 70. rocznicę Akcji Burza i 70. rocznicę Powstania Warszawskiego. I wydaje mi się, że w tym aspekcie międzynarodowym, przy dobrej współpracy różnego rodzaju instytucji, też organizacji społecznych, możemy jednak wpłynąć na to, że ten obraz nie będzie kształtowany tylko przez ten film, który, jak wiemy, dość szeroko w tej chwili jest sprzedawany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.